Dzień dobry Państwu. W ramach rzeczywistości równoległej w Centrum Kultury w Kamiennej Górze wystąpił zespół Weljar. Witam, część zespołu.
Sława.
E, e, witam.
Sława.
E, powiedzcie parę słów o sobie, przedstawcie swój zespół.
Ja jestem Siewca, jestem założycielem zespołu Weljar, a to jest...
Żywia, e, najpóźniejszy nabytek zespołu, śpiewam niskie dźwięki.
Powiedzcie właśnie parę słów o tych ksywach, co one oznaczają.
E, Moja ksywa akurat wzięła się z, z książki Mai Lidii Kossakowskiej, Siewca Wiatru. E, Bardzo mi się spodobało brzmienie i gdzieś tam to mieliło się przez całe jakoś moje życie. Używałem tej ksywki raczej nie może na co dzień, ale gdzieś tam czy w jakichś grach, czy w innych takich sytuacjach. No i to ten siewca został ze mną i uważam, że całkiem nieźle pasuje do tego projektu.
Żywia, zarówno imię słowiańskie, jak i boginka słowiańska związana z energią, z życiem, z e, witalnością. Stąd coś, z czym się utożsamiam i tak się przedstawiam w ramach naszego zespołu.
Cały fundament tego projektu, można mówić projektu, bo tutaj też bardzo dużą dla nas, bardzo duże znaczenie dla nas ma ten aspekt wizualny. On czerpie inspirację, bo nie jesteśmy zespołem rekonstrukcyjnym oczywiście, ale czerpie inspirację z tych przedchrześcijańskich tradycji, wierzeń i on jest tutaj takim głównym motorem napędowym.
No, mi zależało właśnie, żeby ten wywiad przeprowadzić na tle waszej scenografii, bo scenografia jest nieziemska.
Miło nam to słyszeć. E, troszkę pracy nas ona kosztuje, ale zawsze sprawia nam ogromną radość, kiedy możemy wystąpić właśnie w takich okolicznościach.
Właśnie w kilku słowach powiedzcie, co znajduje się, jeżeli chodzi o tą scenografię.
No tutaj są jakieś elementy naturalistyczne, czyli kora, pióra, len. Staramy się, żeby po pewnym takim, może nieładnie to nazwę, przemieleniu przez, przez to, jak my dzisiaj rozumiemy, jak odczuwamy Ten, ten bardzo, bardzo, bardzo dawny świat, o którym tak naprawdę bardzo, bardzo mało wiemy. Natomiast mamy tą możliwość jako projekt muzyczny i wizualny, że możemy wybierać pewne elementy, które znamy i dokładać do niego pewne elementy, które są bliższe, bliższe naszym czasom. Bardzo mocno na przykład skupiamy się na emocjach, no bo to jest, to jest uniwersalna pewna wartość, na której możemy się oprzeć.
Nie więcej! Czy stado pragnie więcej? Chcę usłyszeć wycie wilków! Chcę usłyszeć dzikie niedźwiedzie! Dzikie niedźwiedzie! Chcę usłyszeć piski pięknych lisic! A teraz razem! Wilki, niedźwiedzie, lisy! Razem zakrzyczcie dla nas! Zakrzyczcie! A teraz wstańcie i dajcie się ponieść.
To, co widzimy za nami, to jedno, ale najważniejsze chyba to, na co przyszła publiczność, to muzyka. Muzyka alternatywna, tak? Powiedzcie dwa słowa o, o tym, co gracie.
My y, określamy y, swój gatunek muzyki jako Slavic Dark Folk. Y, W tym fol- myślę, że tego folku jest całkiem sporo y, w naszej muzyce. Y, Nam zależało bardzo, ponieważ folk bardzo często kojarzy się z pewną rodzaju przasznością i my chcieliśmy od tego, od tego odejść i dokładając te elementy właśnie słowiańskie, bo uważamy, że taki trochę renesans przeżywa ta, ta nasza słowiańskość, bardzo jej szukamy, gra Wiedźmin tutaj bardzo pomogła. No i powstał właśnie Slavic Dark Folk.
A dużo jest odbiorców na tego typu muzykę? Dużo przychodzi do was na koncerty ludzi?
To zależy oczywiście, ale tak, mam wrażenie, że często jesteśmy zaskoczeni tym, jak dużo jest osób. Relatywnie często zdarzają nam się sold outy naszych koncertów, więc zainteresowanie jest. Na pewno to jest jakiegoś rodzaju nisza, ale poszerza się coraz bardziej.
Słoneczny Bóg odwrócił wzrok, księżyc tęsknie patrzy w mrok. Prowadzisz mnie, układasz mgłą,
Muzyka to jedno, a dobrą robotę też robi światło.
No, dzisiaj możemy się na przykład pochwalić, że właśnie to był pierwszy koncert, to był pierwszy koncert ze Świetlikiem, <laughs> którego zaprosiliśmy do współpracy. Bardzo się cieszymy, że właśnie dzięki temu, że ten odbiór muzyki jest coraz szerszy, no, przez to przychodzi więcej osób, sprzedajemy więcej biletów, więc wszystko tak naprawdę, co zarabiamy, na tym inwestujemy w ten zespół. Tutaj też dużo, myślę, odgrywają rolę wizualizacje, które staramy się przy każdym rytuale puszczać za nami, lub no, po prostu, żeby to nam towarzyszyło. No i klimat, no cóż mogę powiedzieć, no, światło robi klimat.
Klimat, klimat był taki, że publika również włączała się w cały ten artyzm. Widzieliśmy tutaj tańce przed, przed sceną, ale też włączała się wyciem, tak? Co, co to były za odgłosy?
No to jest, <laughs> to jest, my traktujemy bardzo często zresztą w naszych social mediach używamy takiego sformułowania, że to jest nasze stado. Jest to jakaś taka bardziej pierwotna forma wspólnoty, tak?
Wspólnoty.
I ten utwór, przy którym właśnie tutaj publika tańczy, został stricte stworzony właśnie z myślą o naszym stadzie. Utwór nazywa się Wyzwolenie i my bardzo chcemy, zachęcamy do tego, żeby wyzwolić właśnie swoje emocje, swoją dzikość, którą no niestety w dzisiejszym świecie raczej musimy tłamsić niż ją wyzwalać.
Wetkniemy w kąt, gdy obuch topola zgruchocze kość. Krzyki zdławimy krwią, a oczy znów zajdą szaleństwa mgłą. Gniewu spuścimy psy, a żmija na tarczy strzaska swe kły.
To na koniec e, macie możliwość za pośrednictwem naszej kamery pozdrowić e, stado e, z drugiej strony ekranu szklanego.
Bardzo byśmy chcieli pozdrowić e, wszystkich członków naszego stada. Bardzo dziękujemy, że z nami jesteście e, i mamy nadzieję do zobaczenia. Niech kruki was prowadzą.
Niech kruki was prowadzą.
Się swe ciało twardą skórą okryje, a ziemię pod nim ciemność spowije, a paszczę potworną znowu wpływa w ciele, obrzasków swoją ofiarę pije.
Zwraca swój łeb, zwija swe kły, zwija już moc.